Ręce do góry. Ten, kto chce, oczywiście bez przymusu, żeby razem z nami się pomodlić i oddać Bogu chwałę. Amen. Ja razem z moją żoną się pomodlę. <laughs> Ojcze, dziękujemy Ci za to miasto. Ojcze, dziękujemy Ci za Warszawę. Ojcze, dziękujemy Ci za Polskę. I ogłaszamy: Warszawa dla Jezusa, Polska dla Jezusa. Duchu Święty, przyjdź i otwieraj serca wszystkich, którzy są w tym mieście i wszyscy, którzy są w Warszawie. Panie, modlę się o to, abyś dawał wierzącym ludziom chcenie i wykonanie, abyś nas wykopał, ekballo, na żniwa, Panie. Daj nam otwarte oczy i serca, abyśmy potrafili też widzieć, co Ty robić, abyśmy rozumieli, jak zebrać to żniwo, które jest gotowe. Panie, dziękujemy Ci za to, że żniwo jest gotowe. I Duchu Święty, pomóż nam w tym żniwie, aby móc je zebrać. Boże, modlę się o to, aby otwierały się ludzkie serca w Warszawie i w całej Polsce, Ojcze. Ja modlę się też o osoby bezdomne w Warszawie i w całej Polsce. Panie, modlę się o to, abyś poruszył swoim Duchem Świętym serca, które są ubogie, bezdomne, aby powstało coś w rodzaju przebudzenia wśród bezdomnych, którzy uwierzą i będą głosić dobrą nowinę innym. Bo Ty podnosisz nędzarza ze śmietniska i sadzasz go wśród książąt, jak mówi Psalm 113:7. Panie, ja modlę się o to, abyś powołał wielu z tych osób, którzy są wykluczeni, tych, którzy są niewidoczni, aby, Panie, mogli głosić słowo Twoje i, Panie, przyprowadzać innych do światłości. Ojcze, niech to będzie na Twoją chwałę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Ojcze, ja chcę Ci prosić, Boże, o to, żebyś wzbudził jedność między kościołami, Ojcze. Boże, daję Ci każdego wierzącego, każdy dom, który wzywa Twoje imię, Boże. Oddaję Ci każdego lidera, każdego pastora, Boże, każdego księdza, Boże, każdą osobę, która ma w sercu Boga, Ojcze. Modlę się, żebyśmy, Panie, umieli stawać ponad wszelkimi podziałami razem, Boże. Modlę się, Ojcze, o ten nasz krajobraz tego miasta, żeby Twoja jedność wypełniła nasze serca, Boże, żeby Twoja miłość wychodziła ponad wszelkie podziały, ponad wszelkie różnice w imieniu Jezusa. Ojcze, ja modlę się o to, żeby duch jedności, Boże, wzmocnił, Boże, to, co budujesz w Warszawie i w Polsce, w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Panie, na żadnym szczeblu, ani pośród bezdomnych, ani u władz tego miasta nie ma ani jednego człowieka, który został ominięty przez Ciebie na krzyżu. Wszyscy zostali objęci tą ofiarą. I Ojcze, to, co się modlę, to to, aby ich serca zostały otwarte, tak aby mogli przyjąć tą prawdę. Panie, modlę też się o to, aby pośród wszystkich wierzących, jacy są w tym mieście, została usunięta jakakolwiek wsobność, gdzie patrzy się tylko na swoje. Ale Panie, modlę się o to, aby w tym mieście zapanował potężny duch misyjny, odkładający wszelkie drugo-, trzecioplanowe rzeczy na później.
Ale Ojcze, modlę się o to, aby ta ofiara, która została spełniona na krzyżu przez Jezusa, została wykrzyczana, wyśpiewana, wyszeptana, wypowiedziana na wszystkie możliwe sposoby, przedstawiona na wszystkie możliwe sposoby, tak aby nikt nie mógł w Warszawie powiedzieć, że nie wiedział, co musi zrobić, aby pojednać się z Tobą. Amen.
Ojcze, dziękuję Ci za to, że mamy wolność do tego, żeby głosić Twoje słowo. I proszę Cię, żebyś posłał ludzi ze słowem życia, ze słowem Ewangelii do wszystkich sfer społecznych, które są w naszym mieście Warszawie. Poczynając od bezdomnych, od uzależnionych, aż po elity naszego miasta, aż po polityków, naukowców, artystów, biznesmenów. Panie, poślij ludzi ze słowem życia. Poślij nas do wszystkich, którzy mieszkają w Warszawie, aby każdy miał możliwość wejść do Twojego Królestwa. Amen.
Panie Boże, dziękuję, że Ty dałeś swojego Syna Jezusa Chrystusa, który umarł za każdego z nas. Dziękuję Ci, że Ty nie zapominasz o nikim. I dziękuję Ci, że posyłasz ludzi do tych najuboższych, do tych najbardziej potrzebujących w tym miejscu, w tym mieście. I proszę Cię, aby oni mogli doświadczyć w pełni Ciebie, aby mogli doświadczyć Twojej miłości i Twojej radości.
Thank you, Lord, for this time, for this opportunity to be in this beautiful country, in this wonderful city. Please bless Poland, bless Warsaw, bless government, administration, politicians. Help them to lead on best way this country, to be helpful for every citizen. And also I ask you to bless everyone who is here, especially people in need, homeless, addicts, or whatever their problem. Touch them hearts and show them the way. Please, thank you. Prepare us for everything and let be always your will. In Jesus' name, amen.
Panie, dziękujemy Ci, że możemy Ci służyć. Dziękujemy Ci, Panie, że żyjemy w wolnym kraju, w którym nie ma wojny i nigdy nie będzie. Panie, dziękuję Ci za to, że możemy tu stać i głosić Ewangelię, głosić dobrą nowinę. Ojcze, ja modlę się w imieniu Jezusa Chrystusa, żeby bezdomność w tym kraju znikła całkowicie. W imieniu Jezusa Chrystusa ja ogłaszam błogosławieństwo nad tymi wszystkimi ludźmi, którzy tam stoją w kolejce, Panie. Amen.
Boże, gdy patrzę w te oczy zmęczone jak moje, to kocham to miasto zmęczone jak ja. I Panie, modlę się o pomyślność miasta, w którym nas postawiłeś, bo od jego pomyślności zależy nasza. I Boże, wierzę, że Ty jesteś tym, któremu najbardziej na tym zależy. I modlę się o zbawienie dla Warszawy. Gdzie jest, Panie, ból, Ty przyjdź z uleczeniem. Gdzie jest brak, Ty przyjdź z obfitością. Gdzie jest niezgoda, Ty przyjdź z pojednaniem. Gdzie jest nienawiść, tam z miłością. Panie, prosimy Cię o to, abyś uleczył naszą niewiarę i pozwolił nam zobaczyć oczami wiary właśnie, którą Ty dajesz, zbawioną Warszawę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Boże, dziękuję Ci za te 14 lat, które dałeś nam przeżyć. Dziękuję Ci za każdą osobę, która tutaj przyszła, Panie. Dziękuję Ci za każdego wolontariusza, Panie. Dziękuję Ci za każdą osobę, która swoją cegiełkę mogła dodać do tego dzieła. Bądź wywyższony i uwielbiony, Panie, za te 14 lat i za to, co przed nami. Amen.
Amen.